Cześć Wam.
Ostry obejrzyj filmik Najman vs Don Kasjo pojedynek taneczny, obejrzyj filmik Najman vs Don Kasjo pojedynek taneczny, obejrzyj filmik Najman vs Don Kasjo pojedynek taneczny, obejrzyj filmik Najman vs Don Kasjo 1 zł.
Już w czwartek na kanale Ringu z Najmanem znajdzie się pełne podsumowanie tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich dniach, tej całej awantury, tego, że jestem dożywotnio zdyskwalifikowany z Fame, choć od północy w dniu walki już nie byłem zawodnikiem Fame, więc kilka takich kuriozalnych sytuacji, jak również to, że koniec końców to jednak Życiński wrócił karetką po walce.
Wojtek MS uważasz
No ale to tylko przedsmak tego, co będziecie mieli w czwartek. Pozdrawiam Was.
Znaczy myślę, że jest to nie na miejscu. Bardzo mocno nie na miejscu, co nagrał tutaj Marcin Najman i ta jego odpowiedź.
Marcin Najman i Don
Nie wiem, w jaki sposób to skomentować, ale nie wiem, czy się ze mną zgadzacie. Myślę, że tak, ale uważam, że to było bardzo nie na miejscu. Szczególnie, że jego trener wbiegł do oktagonu i wykręcił kostkę Kasjuszowi.
Pololo, czy któraś stacja TV proponowała wam wykup praw do gali? Jeśli tak, to czy coś takiego rozważacie, coś jak KSW z Polsatem, czy w ogóle nie bierzecie tego pod uwagę?
I zrobił to umyślnie, więc jakby totalnie, totalnie dziwię się, że Marcin Najman zaczął publikować takie materiały i przyjął taką linię ataku właściwie, bo to nie jest linia obrony, tylko linia ataku.
5 zł. Pan Plus mojego donata 1 zł.
Dziwne. Trzeci pary z Platyną w Pączek Youngman. O, do Pączka bym chętnie pojechał. Jeszcze raz.